Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Wywiady z kanałami. W dzisiejszym odcinku będę robił wywiad z użytkownikiem o nicku Show Polskiego Gracza. Witaj.
Dzień dobry.
Zadam Ci parę pytań i odpowiedz na nie.
Mhm, dobra.
Dobra, pytanie pierwsze. Kiedy założyłeś konto na YouTubie?
Em, no, w- zależy, bo mam dwa konta. Mm, Pierwsze założyłem w marcu te zeszłego roku, a to, co teraz na nim funkcjonuje, w maju dwa tysiące jedenastego. To też w zeszłym roku.
Dobrze. Pytanie drugie. Dlaczego nick Show Polskiego Gracza?
No bo nie wiem, no Kaszub było zajęte, no to musiałem sobie jakieś inne wymyślić. No w sumie nie wiedziałem jakie, to sobie wziąłem takie.
Aha, dobra. Pytanie trzecie. Co Cię zainspirowie... Za, zainsp... zainspirowało do robienia Let's Play?
E, głównie to tak, y, oglądałem sobie poradniki C T S G i nauczyłem się grać tego Minecrafta, ale to mi się dość spodobało, bo potem zobaczyłem, że on nagrywa e, serię Kanciasta Codzienność. Trochę ją oglądałem i znaczy trochę tam sobie przewijałem, oglądałem, co on budował. Ym, Sam w końcu z, ym, e, zdecydowałem, żeby nagrać tam parę odcinków, jakoś się to przyjęło. Przeniosłem się na nowy kanał, teraz też mam dość dużo widzów i tak, no chyba się podoba, bo oglądają to.
Dobrze, pytanie czwarte. Planujesz robić taki duży projekt, w, przy którym będziesz siedział w programu do obrabiania tak dużo, wiesz, taki wielki, dużo efektów, wiesz.
Znaczy w sumie no to tak, e, parę takich już miałem, w sumie, no czasami nagrywam takie projekty, teraz planuję na niedzielę tą, jeśli to zależy kiedy to wrzucisz, na niedzielę zrobić taki film. Em, no, jakiś tam mam parę takich nawet na kanale, może nie na tym, ale na drugim mam parę też takich większych, e, projektów. Czes-, też robię te podkłady lektorskie pod te, pod, em, Poznaj z tego Team Fortress czasami, ale to jakoś tak zatrzymałem tą serię. To też trochę dużo czasu zajmuje.
Dobrze, pytanie piąte. Czy planujesz robić vlogi?
E, Vlogi, same vlogi takie nie, bardziej wideo relacje z czegoś, jak gdzieś będę i ewentualnie będę miał moją kamerę, ale jeszcze się zastanawiam, bo powiem ci szczerze, się trochę wstydzę tak vlogi robić. Tak ludzie, którzy robią vlogi, mi się wydaje, bardzo odważni ludzie to są. Ja mam takie, trochę się wstydzę właśnie pokazać się w internecie.
Dobrze, pytanie szóste. Czy zamierzasz nagrywać inne filmy niż głównie Minecrafta?
Em, no, zamierzam nagrywać serię z gry Nightmare House, taki horror, ale innych planów na razie nie mam.
Dwójka czy jedynka?
A, em, nie wiem w sumie, ta na Source. Czyli to chyba dwójka.
Mm. No to dobra gra. Powodzenia przy niej. Dobra. Pytanie siódme. Twój ulubiony kanał na YouTube?
Ulubiony kanał na YouTube to jest chyba...
Albo to jest e, Smosh.
Dobrze. Pytanie ósme. W jakie gry lubisz grać? Jakiego typu?
Znaczy, no Minecraft nie wiem, jak to jest gra typu, to jest First Person? Nie wiem, ale nie gram w dużo gier w zasadzie, gram głównie w Minecrafta, czasami gram w jeszcze jakieś inne takie strzelanki, jak już coś gram, a tak to nic. Głównie na internecie siedzę i coś tam sobie przeglądam, patrzę.
Patrzysz, dobrze. Ja, ja też zawsze patrzę tak. Dobra, pytanie dziewiąte. Twoja ulubiona gra.
Um, no Minecraft. To dzięki tej grze właśnie z-, zdobyłem sobie takie grono e, widzów, tych, którzy mnie oglądają i jestem z tego bardzo zadowolony. Sama gra jest bardzo ciekawa, może już nie jest taka, um, jakby to powiedzieć, wciągająca jak kiedyś, ale nadal jest bardzo ciekawą grą.
Dobra, pytanie jedenaste. Co się, co sądzisz o piractwie?
Piractwie, no. Hmm. Powiem szczerze, że istnieje taka możliwość ściągnięcia pliku z internetu i możliwość testowania go przez dwadzieścia cztery godziny, jeśli się go nie rozpowszechnia. Ja w sumie jak coś tak właśnie ściągałem, czy coś, to właśnie w takiej zasadzie działałem, bo instalowałem, głównie mi to się nie podobało i od razu to usuwałem, bo naprawdę jestem bardzo wybredny, jeśli chodzi o takie rzeczy. Jeśli chodzi o to samo piractwo, to jak sobie chcą piracić, to niech piracą. Jakby ktoś mój film piraci, to po prostu bym go zgłosił. I to tyle, no. Nic więcej do tego nie mam dodania. Nie mam swojego zdania, ale no, nie wiem, to chyba prowadzi do, te, do tej akty, tak? Chodzi o aktę.
No tak, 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 dokładnie.
No w sumie akta, mi się wydaje, że to jest pod wieloma względami bardzo złe.
Ale cze- dobrze, czekaj, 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 czekaj. Yy, no, pytanie następne. Co sądzisz o aktach?
No tak, no właśnie, no to myślę, że to jest bardzo zła ustawa, która prowadzi do tego, iż rząd będzie miał całodobową możliwość patrzenia na to, co my robimy na komputerze. Mniej więcej tak to ma wyglądać. A ja bym bardziej chciał zachować moją prywatność i na przykład istnieje coś takiego jak, nie wiem, jak, jak to się nazywa, ale polecam ci zobaczyć Quaza. On dobrego vloga zrobił o akcie. Wiele osób go hejci, ale potem to poprawił wszystko w anotacjach. Takie różne, mo- można na przykład wyciąć z jakiejś muzyki dziesięć sekund do własnego użytku, czy coś takiego, ale wszystko oczywiście potem poinformować, że to ten twórca zrobił i to tam, nie wiem, jak to mniej więcej ująć. No ja wiem swoje, nie będę bardziej się na ten temat wypowiadał, bo niektórych mogę urazić, czy coś w tym stylu.
No dobrze, pytanie następne. Czy lubisz z kimś nagrywać let's playe?
E, z kimś. No powiem szczerze, że kiedyś, e, jak zaczynałem, to z kimś było mi bardzo dużo łatwiej. Teraz powiem ci, że wolę samemu, bo kiedyś jak samemu nagrywałem, jakoś nie miałem co mówić. Teraz jak nagrywam samemu, mam znacznie więcej do gadania niż jakbym nagrywał z kimś wspólnie. Nie wiem, dlaczego tak jest. Wiele osób ma na odwrót, no ale no tak jest właśnie w moim przypadku.
No dobrze, pytanie następne. Czy masz aktualnie na komputerze jakąś spiraconą grę lub coś innego? Program jakiś?
E, spiracony. Mm, spiraconego nie. Powiem ci, że nawet Frapsa mam oryginalnego, bo kiedyś był w Komputer Świat. E, programy do montażu też mam oryginalne Sony Vegasa, e, Sony Vegasa mam ósemkę oryginalnego. E, I to w sumie wszystko. Żadnych pirat... pirackich miałem na przykład Terrarię miałem, ale to tylko chwilę, bo zaraz mi się znudziło, nagrałem tam dużo materiału i już mi to znudziło się. Co tam jeszcze mam? No nic, w sumie to nic nie mam pirackiego. A jeszcze kiedyś miałem tego, jak to się nazywa? Windows Office. To było chyba nawet tydzień temu, bo chciałem zrobić prezentację na projekt edukacyjny, coś takiego. I bo mi kolega do mnie przychodzi, ściągnąłem to, do mnie przyszedł i powiedział, że, bo ja to po angielsku miałem, i on powiedział, że lepiej ściągnąć oryginalny i sześćdziesięciodniowa wersja próbna, to właśnie pobrałem tą sześćdziesięciodniową wersję próbną właśnie.
No dobrze, pytanie następne. Jakie masz zainteresowania?
No, zainteresowania, no nie wiem. Lubię te filmy robić.
No, czy, czyli zagrajmerstwo. Tak jakby.
No, w sumie teraz już tak nie za bardzo, bo powiem ci, że ta trzecia klasa gimnazjum to jest dużo, dużo nauki. Znaczy nauki, no w sumie to się nie uczę dużo, ale dużo stresu jest. Kiedyś chodziłem na karate, to było w podstawówce.
Mm, to...
Zainteresowanie. No kiedyś się interesowałem. W sumie interes zainteresować, nie wiem jak to powiedzieć.
No, rok...
Sam uprawiać na przykład sportu nie uprawiam za bardzo, jakby to powiedzieć, siatkówka mnie interesuje. Grać lubię siatkówkę bardzo. No dość, mi to dość dobrze wychodzi w specyficzny sposób, bo zawsze ludzie mówią, że powinno się chyba grać na trzy, podrzucać raz, dwa, trzy, a ja zawsze wyskakuję i na pałę wbijam piłkę. No, dość, dość dobrze mi to wychodzi. No jeśli chodzi o takie większe zainteresowania, to lubię turystykę, też bardzo lubię. Często w góry jeżdżę, znaczy często, raz na rok mniej więcej. A tak to, nie wiem, chodzę nawet do klasy turystycznej, więc to w sumie się jakoś tak łączy.
No dobrze. No, ciekawe bardzo, dobra. Pytanie następne. Kim zamierzasz być w przyszłości?
Kiedyś, jak chyba jeszcze byłem w podstawówce, tak młody byłem, to chciałem być informatykiem. Potem zmieniłem swoje zainteresowanie w, bardziej w stronę elektroniki, ale teraz yy, jeszcze tak szczerze to nie wiem, ale myślałem nad zawodem, zawodem geodety, bo jakoś mnie to tak zainteresowało i no chyba właśnie nim zostanę w przyszłości, ale jeszcze nie wiem.
A jak, jak, jak?
Geodeta.
A Co to, jeśli mo- można wiedzieć?
E, Pomiar powierzchni płaskich, czy no krzywych, no e, nie wiem, jak ci to wytłumaczyć. Masz specjalne przyrządy pomiarowe, żeby pomierzać e, szerokość na przykład działki, y, jaka jest duża działka, takie coś.
A. No, a, dobra, dobra.
No, tak w najprostszych słowach.
Dobra, pytanie następne. Jak widzisz swój kanał za dwa lata?
A dwa lata. No nie wiem, no tak może. Może z, um, nowe tło, może baner partnerski by, byłoby fajnie. E,
Zajebiście.
to?
Nie, nic, nic, no.
E, Baner partnerski, może jakieś, nie wiem, może... No, no nie wiem, no to chyba w sumie wszystko, jakieś tam...
Ile widzów przeprzewidujesz?
Mm, no nie wiem, jakbym robił taki maty... W sumie tak, e, jak patrząc na analityki, zaraz włączę sobie analitykę. E, Patrz na analitykę, analitykę, to w ciągu trzydziestu dni zdobywam około sześćset widzów, to kalkulatorem policzę ci. Kalkulator. Jakbym w tym tempie zdobywał przez dwa lata, to bym miał jakieś, no, piętnaście tysięcy widzów około.
Hmm, ja myślę, że więcej byś miał. Znacznie więcej.
No, może.
No dobra. Ja już miałem pytanie, ale jak zwykle zapomniałem. To u mnie tak, takie wiesz, dobre. No dobra, no to na tyle pytań, więc życzę ci dużo widzów, dobrego kanału i partnerstwa oczywiście, no dobra.
No,
Więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Na razie. Pożegnaj się.
no, cześć.